Jeden win do platyny, jeden win paki do platyny, nie? Jeden queen. Teraz mam szok. Czy wjechać na Zuxi i starać się w drugiej erze raszować typa? Po pierwsze primo. Czy wjechać na bardziej bezpiecznych templariuszy, ale pójść pod oszczepników, pod trzecie oszczepnicy i kusznicy? Czy starać się zagrać Francją? Nie wiem, jaką nację wybrać teraz do gry, stary. Nie wiem, jaką nację. Czy starać się zagrać taką Anglię pod longbowy i włóczników? Longbowy i włócznicy. Czy Zux? Właśnie nie wiem. Zux i kusze mówicie? Let's go, guys! Zróbmy to, zróbmy to! Zróbmy to, pokażmy, że e-sportowa moc jest kurwami. Templariusze! Oho, no to będzie problem. No to będzie problem. Dobra, czekajcie, bo zbieramy teraz ziomeczków naszych. Dobra. Dobra, ty postawisz to. Okej. Jest jeden, dobra. I teraz, panowie, gdzie są jeżyny? Tu są jeżyny, owce pod jeżyny. Ty budujesz to, ty się rozbuduj tu. Fantastycznie, zbieramy owce. Tak naprawdę, no panowie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Dobra, i później robimy tak. To, później to i to. Teraz zbieramy owieczki. Templariusze, no to powiem tak, muszę przytryhardować, bo inaczej będzie bardzo źle. Już wam wytłumaczę dlaczego, bo jak nie przytryharduję na templariuszy, to on mnie zeżre po prostu szpitalnikami mnie zajedzie, nie? 3 w złoto, reszta w jedzonko. Proszę bardzo. Bo to on mnie szpitalnikami zje i dobrze, że trafiło mi się Zuxi tak nawet, bo... Tylko że ja nie mogę mu pozwolić wejść do trzeciej ery. To jest ta mapa przeklęta. O Boże, wiem, co to jest za mapa. Dobra, ja już wiem, co to jest za mapa, guys. Wiem, co to jest za mapsko. To jest ta mapa z morzem. Okej, już wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi, panowie. Robimy to. Robimy to. Niech się kolejkują villagerowie. Zbieram mu owce spod nosa, bo on poszedł do góry, nie? Zbieram mu owce spod nosa. Dobra, ile mam owiec? Mam 8 owiec, więc nie jest źle, nie? Nie jest źle. Tak naprawdę nie ma tragedii, jak jest 8 owiec. Dobra, niech się papują villagerowie. Zrzucajcie to i zbierajcie mięso, ok? Super będzie. Dobra, dużo owiec zgarnęłem, bardzo dużo. Bardzo dużo owiec fajnych zgarnęłem. Panowie, mam owiec 12, a na mapie jest 20. To dużo zgarnąłem owiec, a jeszcze tego nie skautowałem, wiesz, o co chodzi. Więc jest w porządku. Dobra, tylko że ja będę potrzebował teraz drewno ściąć. Dobra, jedziemy tutaj na scouting, zobaczymy, co tu jest. I ja muszę drewno ściąć. Gościa do drewna od razu, tych dwóch wypluję villagerów. Serio. Bo będę musiał mieć na skład drewna 50. To będzie ok. Tutaj jest owca, pięknie, zbierz ją. Dobra, nie tak blisko, żeby to... Ok.
Dobra, tu mam jeszcze dwie owce, ale sprawdzę jeszcze kątki mapy w razie czego, nie? Dobra, powinienem móc już age'ować, tak szczerze.
牙齿住错，
A, 340 jedzenia, więc zrzućcie to i zbierajcie.
准备
Dobra. Ty, co jest, wy nie zrzuciliście? Zrzućcie to.
门门的
Dobra, i teraz zbieraj. Okej, ogrody medytacyjne to dajemy. O Boże, w idealnym miejscu będę miał ogrody medytacyjne. Dawaj. Pięknie. Dobra. Zebrałem jeszcze parę owiec. Nie jest źle, nie? Nie jest źle. Sprawdzimy jeszcze ten róg mapy, bo tutaj w ogóle nie skautowałem, nie? I wrócimy z owcami. Dobra. Dobra, po ogrodach medytacyjnych muszę szybko tamto zraszować, nie? Zobaczymy. Dobra, taczka od razu, wrzucam taczkę, bo mi jest potrzebna jak cholera. Chociaż nie, bo ja potrzebuję, widzisz, ja nie mogę mieć taczki jeszcze. Dobra, mój błąd. Ja muszę skład do drewna zrobić. Obecnie tutaj. Tu i tu. Dobra. Wypluwamy więcej villagerów. Dobra, proszę do tego, do jedzonka. Ilu tu jest villagerów? 9. Dobra, to 9 tu. Dobra, kolejne owce są. Panowie, i my musimy wyraszować, musimy kuszników, musimy tu zrobić. I oni muszą być werbowani przed bazą typowo, moi kusznicy. Dobra, gościu dotarł do feudala, to jeszcze nie ma co. Dobra, panowie, zrzućcie to i zbierajcie. Dlaczego oni tego nie zrzucili? Oni nie mają mięsa, a sobie mają. Co jest? To było dziwne, nie ukrywam. Dobra. Dobra, już stójcie. Okej, dobra. I teraz idź tu. Okej. Bo ja mu muszę zatrzymywać tych pilgrimów, nie? Wiecie, o co chodzi. Zatrzymam mu pilgrimów, to będzie dobrze. Dobra, mam skład do drewna, więc fantastycznie. Mogę taczkę przerzucać, jak będzie 50 wooda. Idealnie. Dobra, zrzućcie się, zrzućcie się.
主播中，
Oni się nie mogą zrzucić, czy co? Czy ja tego nie mogę nacisnąć? Aż dziwnie wygląda.
下天后，
Dobra. Kolejna era będzie, jak będę miał 340. Patrz, ja nie wiem, czy się mogę zrzucić.
烈破丢，
Pięknie. Ja chciałem teraz age'ować.
命令来
Kolejna era. No to nie, aha, to nie jest tu, Boże, to jest ten budynek.
准备干
Stary. Tutaj cię proszę, żebyś to zrobił, a wy drewno, ale trójka się zrzuca i idzie tu.
准备
Dobra. Trójka tu idź. Dobra. 4,10 wystarczy. Jeszcze dopampuję tutaj villagerów, nie? Niech on to age'uje, niech on to age'uje. Dobra. I teraz ten gościu nie powinien superwizować drewno oczywiście. Panowie, zrzućcie się, proszę was.
有跟过，
Bo ja potrzebuję villagerów. Perfekcyjnie.
需要什么？
I teraz muszę napierdzielić tyle drewna. To muszę mieć, 50 na pewno. Nie wiem, czy tych czterech gości to ogarnie, czy za dużo nie dają w drewno czasami.
Chyba to trochę zdupiłem. Dobra, to będą dwóch ostatnich do drewna goście.
您需要
Zobaczymy. Ale mu będę mógł przyatakować złoto i kamień. Dobra, on idzie albo 2 TC, albo będzie szedł twierdzę chciał. Ja muszę w tym meczu, tu nie ma miejsca na pomyłkę, nie? Tu musi być szarża. Dobra, wy stawiacie złoto i idziecie tutaj. Ok. Dobra, taczka dla was i to musi być dla was. 50 jedzenia jeszcze. Pięknie. Dobra, mam perfekcyjnie wszystko, co chciałem.
村民在此。
Dobra, idź z powrotem do tego. Jest ok.
是的，你好。
Jest w porządku nawet.
有工作。
Mogę tak powiedzieć. Dobra, i ty byś superwizował. Ja potrzebuję jednego za stówę. Ja potrzebuję jednego za stówę gościa.
准 备干活。
Dobra, tu już zaczynamy robić strzelnicę koło niego, nie? W razie czego.
是的，你好。
Dobra, pięknie.
有工作。
Będzie kolejna strzelnica i tu będzie kolejna strzelnica i tu będzie jeden raz koszary. Okej, dobra. Supervisor 1, potrzebuję urzędnika. Bo potrzebuję jednego, żeby złoto superwizował, nie? Ten budynek.
干得漂亮！
A później reszta w jedzenie, reszta w fooda leci później. Fantastycznie. Ty będziesz superwizował złoto. Dobra. Mam nadzieję, że to się uda jakoś. Mam nadzieję, że to się jakoś uda zrobić. Mam już jednego tego. Mam już dwóch kuszników, bo mam dwa budynki. Fantastycznie. Tutaj mogę zrobić raz, dwa. Jest pięknie.
您需要什么？
Na razie idzie pięknie.
您需要什么？
Tylko ja zapomniałem o jednym.
天后，他会更 好的。
Kuźnia. Od razu kuźnia jest zrobiona.
天后，
Wiesz dlaczego? Bo potrzebuję upgrade'a. Potrzebuję upgrade'a. Dobra, pięknie. Do nich idź. Potrzebuję upgrade'a i potrzebuję tego. I potrzebuję też tego. Ok. Pięknie się to zrobiło.
准备干 活的。
Pięknie to ogarnąłeś, ziomeczku. Idź, wracaj do tego. Dobra. Potrzebuję do jedzenia teraz więcej, wiesz? Jest 13 do drewna, więc jest fajnie.
需要什么？
Superwizuj ten budynek. Dobra. Pięknie.
Troszkę więcej jedzonka jakbym miał, to bym był szczęśliwy. Dobra, jedziemy tym. Zobaczymy, co to jest. Trójka, jedynka, dwójka. No to wy będziecie moimi czwóreczkami, nie? Chociaż w sumie nie. Widzisz, ja nie mam fooda na villagerów, kurde. To jest hit.
命令来了，快跳入地球。
Dobra, bracia, proszę o jeszcze jedną wioskę. I potem jeszcze jedną wioskę. Tom i tom i później wracacie tu. Dobra. Dobra, i idziemy mu zabijać już tych. Koniec. Już się nazarabiałeś już się, bracie. Okej. Sądzę, że z taką armią sobie powinienem poradzić. A on ma oszczepników. Aha, dobra. Okej, to nie jest zabawne. Bracia, to ja muszę kolejkować villagerów do jedzenia. Dobra, idziemy. Coś czuję, że to będzie porażka. Oj, oj, oj. Dobra, świetnie. Wycofujemy się, wycofujemy się, wycofujemy się. Jest okej. I włóczników pójdziemy. Spokojnie. Zuksy i włócznicy, zuksy i włócznicy. Jednego gościa bym wziął do superwizowania właśnie tego budynku. Wieża. Oho. Potrzebuję piechoty. Dobra, potrzebuję jedzonka też. Bardzo dużo, bym nawet powiedział. A tutaj nie ma dużo drewna. To jest problem.
天后，
Dobra, 4 tarany powinny w zupełności wystarczyć. Tylko że on ma dużo łuczników. Bardzo dużo. No super.
在卡中出发，会见 到他。
Idźmy w bezpieczne miejsce to drewno robić. W sensie to złoto.
求工作，求工作。命令明白。
Zbierajcie te jagody na razie. Ja tu zrobię trochę farm.
钱币 干活。
Spichlerz, dobra.
命令来了。
Boże, wilki. No zabijcie go, kurde.
完美建造。需要什么？
Nie, centrum miasta być tu, do jagód. Dobra, pomyliło mi się. Wieża Jęgiela. Dobra, spokojnie. Upgrade'y się robią, jest chill, nie? Nie ma co się napalać. Jest dobrze. Będzie jeszcze lepiej.
求工作，是的，是的，你好。
Już powoli przechodzimy coraz więcej na farmy przy spichlerzach, więc nie ma tragedii.
干得漂亮！求工作，他 会需要什么？
Więc jest okej, nie? Jest w porządku.
是的，您好。
Jest w porządku. Trochę ludzi do jagód. Tyle, ile mogę do faremek. Zaraz jedzonko ruszy.
您需要什么？那此就钱币干活。
Idealnie. Spokojnie, nie? Koń? Gdzie jest mój koń? Tu jest. Jest prime, jest impreza, o chłopie.
Walkori 0N dołączył do Prime Klubu.
Dziękuję, Valkyrie.
遭到敌人袭击，工程器，准备造出小们，十字弓准备好，已经无成，工程器，十字弓已准备就绪，等待命令。
拿会给上马。
做好准备，十字弓已经发射，工程进行，留地线十字弓手。
Powinienem to wygrać.
敌工程器，
Bez problemu powinienem to wygrać.
听您指挥。这就去，十字古老寨不在谁？发现你的红命气息，做好长期十字弓，行军，准备好就封建十字弓手，要第一线，明白，这就去，听你指挥。要第一线，这就去，我们造奴兄们，做好准备，所有人集合，行军，明白，这就去。动起来，防火起来！我正在这里，听到了，不老仔不得已经好，现在十字弓手准备好武器。
Mhm. Powinienem wygrać bez problemu tą grę.
士兵们，
需要天后。
一个一步退，就是要地线，所有人集合，行军，正在出发。准备好，有毛病。你的工程师小队就是
有工作。
Elo.
我赢了，
Poddaję się. Panowie, czy to jest ten mecz? Czy to jest ta chwila? Czy to jest ten mecz? Czy to jest ten mecz? Czy to jest ta chwila? Panowie, platyna. Jezus, jakie skupienie, chłopie. Jakie skupienie, chłopie, było. Jakie skupienie było, chłopie. Ale było skupienie. Ale ja wiedziałem, że ja go zajadę. Ja wiedziałem, że go zajadę. Wiesz, w którym momencie ja się... Wiesz, w którym momencie ja wiedziałem, że ja wygram ten mecz, stary? W momencie, w którym ja widziałem, że on zrobił oszczepników. Ja wiedziałem, że wygrałem. Ja, ale nie chciałem już pójść, wiesz, nie chciałem sobie zepsuć pasy. Mówię, ja wiedziałem, że ja wygrałem. Dajemy 3 strzelnice, walimy spam Zuxi. Przecież ja miałem tych Zuxi 41 żołnierzy. Mówię, ja go wystrzelam bez problemu, nie? Z upgrade'ami. Zuxi sobie poradzą bez problemu, stary. I zniszczyłem mu tutaj strzelnicę, wieżę. Później bym szedł w te budynki, a później w town center, nie? Bardzo szybko farmy poszedł, ja dopiero powoli. Ale ja już miałem taką gospodarkę, stary, ja miałem takie jedzenie tutaj ogarnięte, że to jest hit, nie? Ja tylko chciałem tych ludzi wysłać do drewna i chciałem go dokończyć. Boże, fantastycznie. Panowie, panowie! No to można powiedzieć, że jestem platyniarzem. Stary, jestem platyniarzem dosłownie, nie? Jestem, panowie, platyniarzem. Normalnie jestem platyniarzem. Normalnie. Jestem chłopakiem z platyny, nie? Jest platynka, ale ładnie wygląda. Wiesz, dla was to pewnie nic, nie? Jak ktoś z was gra długo w Age of Empires. Ale no ja pierwszy raz praktycznie to są moje pierwsze przygody w Age of Empires i stary, jestem w platynie, to jest hit, nie? Autentycznie to jest hit. Pozdro.